Agata Adamek, jeden na jeden. Dzień dobry, a z nami Jan Grabiec, szef Kancelarii Premiera, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, czy rozmawiał pan z Andrzejem Domańskim na temat tego, jaki dylemat teraz towarzyszy panu ministrowi finansów?
Rozmawiałem i wiem, że pracuje nad rozwiązaniem tego węzła gordyjskiego, który nam e, uplótł raz Sąd Najwyższy, wyznaczając neosędziów do orzekania w sprawie sprawozdania PiSu, a później Państwowa Komisja Wyborcza. E, znam ministra Domańskiego i wiem, że rozwiązanie, które przyjmie, na pewno będzie zgodne e, z prawem. On zawsze o to dba. E, no i pytanie powstaje duże w tym kontekście głównie o to, czy będzie zgodne z poczuciem takim powszechnym sprawiedliwości, bo nikt w Polsce właściwie nie kwestionuje, że PiS ukradł pieniądze publiczne na kampanię partyjną, że ta decyzja P K W pierwotna, która dotyczyła ukarania właśnie za ten fakt, zgodnie z przepisami kodeksu wyborczego, jest decyzją głęboko uzasadnioną. Zresztą te decyzje P K W pierwotne są dzisiaj potwierdzane przez konkretne wnioski prokuratury o pozbawienie immunitetów tych polityków PiSu, którzy brali kasę państwową na swoją prywatną kampanię wyborczą i to grube miliony. Więc yy, myślę, że yy, ten orzech do zgryzienia jest dosyć twardy, ale jak znam ministra Domańskiego, to szybko się z tym upora.
Jak pana słucham, to mam poczucie, że właśnie nie jest to nic trudnego, bo logika wskazuje wprost na to, według pana, że nie należy wypłacać tych pieniędzy, bo to byłaby sytuacja, kiedy PiS dostanie drugi raz pieniądze, które już sobie wziął na kampanię wtedy, kiedy rządził.
Zawsze łatwiej rozstrzygać takie dylematy, kiedy nie ponosi się bezpośredniej odpowiedzialności. To odpowiedzialność za ten ruch, zarówno ewentualną wypłatę środków.
To prawda. Premierowi też łatwo było pisać, że na jego oko pieniędzy nie ma i nie będzie.
No powiedzmy, premier jest trochę innej, w innej roli, ale rzeczywiście treść tej uchwały podjętej przez P K W e, brzmi tak, że trudno uznać, że jest to uchwała, która pozwala wypłacić pieniądze, bo przepisy jasno mówią. Państwowa Komisja Wyborcza po decyzji Sądu Najwyższego przyjmuje sprawozdanie i kropka. To, co zrobiła Państwowa Komisja Wyborcza, ten cały ustęp drugi, który kwestionuje ustęp pierwszy, sprawia, że właściwie literalnie, zgodnie z przepisami prawa, P K W nie podjęła uchwały, o którą chodzi w przepisach. Ale oczywiście tutaj myślę, że minister finansów musi zważyć wszystkie opcje. On musi być tutaj poza wszelkim podejrzeniem, że działa w jakikolwiek stronniczy sposób. Chociaż ja sobie osobiście nie wyobrażam, żeby się nagle okazało, że Sąd Najwyższy, Państwowa Komisja Wyborcza potwierdza, że każdy w Polsce, kto dysponuje groszem publicznym, może przeznaczyć ten, te pieniądze na swoją kampanię. Wyobraźmy sobie kampanię samorządową.
Czyli nie wyobraża pan sobie jednym słowem wypłaty tych pieniędzy PiSowi?
Ja sobie nie wyobrażam. No, zobaczmy skutki. No przecież każdy burmistrz czy wójt w Polsce, który kiedyś będzie się zbliżała kampania samorządowa, może uznać, no dobra, wydajmy teraz milion na moje billboardy i spoty, gdzie ja będę promowany z pieniędzy gminnych. I co właściwie powiedziała Państwowa Komisja Wyborcza? Gdyby uznać ten ciąg myślenia, że on jest spójny i prowadzi do tej wypłaty pieniędzy, że to jest okej z punktu widzenia prawa wyborczego, że można przeznaczać pieniądze publiczne w milionach na, na prywatne kampanie wyborcze. No tak nie może być, bo Całe poczucie społeczne sprawiedliwości potwierdza, że, że tak być nie może. Zresztą no, tych przypadków zabrania subwencji partiom było wiele w ostatnich latach. Czasem były to partie rządzące, czasem w opozycji. To jest bardzo bolesne dla partii. Ja wiem, bo byłem, jestem skarbnikiem swojej formacji politycznej. Wiem, jak ważne jest funkcjonowanie struktur, że, że te środki są potrzebne na po prostu utrzymanie kontaktu z wyborcami. Ale z drugiej strony no, partia, która sięga po dziesiątki milionów po to, żeby finansować swoją działalność partyjną z kiesz, kiesy państwowej, musi się liczyć z konsekwencjami, bo inaczej będzie jak, jak nie wiem, w Rosji czy na Białorusi, gdzie właściwie nie ma różnicy między tym, co partyjne, a państwowe.
Panie ministrze, czy pan rozumie zachowanie dwóch członków Państwowej Komisji Wyborczej, Ryszarda Balickiego i Konrada Składowskiego, to są zresztą nominaci Koalicji Obywatelskiej w Państwowej Komisji Wyborczej, którzy najpierw przez wiele miesięcy wraz z pozostałymi członkami Państwowej Komisji Wyborczej przechodzą swego rodzaju przemianę, bo przecież P K W do tej pory, jak mówili zresztą w międzyczasie, kiedy obserwowaliśmy ich działania przez ostatnie miesiące, właściwie nie podejmowała takich merytorycznych decyzji. Mówiło się o tym, że właściwie tylko procedury badała. Tymczasem P K W zrobiła krok, badając konkretne przypadki wydawania publicznych pieniędzy na kampanię wyborczą Prawa i Sprawiedliwości. Podjęła decyzję w tym sensie nowatorską, jak na ten organ. Po czym nagle dwóch przedstawicieli Państwowej Komisji Wyborczej wstrzymuje się od głosu na ostatnim etapie rozpatrywania tej sprawy, tym samym przyczynia się do podjęcia tej uchwały, która daje prawo wypłaty pieniędzy Prawu, Prawa, Prawu i Sprawiedliwości i przewodniczący P K W pisze do ministra finansów, trzeba wypłacić pieniądze PiSowi.
Przyznam szczerze, że tego głosowania nie rozumiem kompletnie. Członkowie P K W są trochę jak sędziowie, którzy oceniają sprawozdanie finansowe i trudno mi sobie wyobrazić, że sędzia w sądzie na pytanie, czy oskarżony jest winny, czy niewinny, odpowiada, wstrzymuje się od głosu. No właśnie po to są sędziowie, żeby takie sprawy rozstrzygać. Po to jest Państwowa Komisja Wyborcza, żeby oceniać. Tym bardziej, że znam wypowiedzi publiczne już po tej decyzji tych członków P K W, którzy mówili w mediach, że oni uważają, że pierwotna decyzja P K W jest prawidłowa, że neosędziowie nie są sędziami, respektują wyrok Sądu Najwyższego z dwa tysiące dwudziestego roku, który jasno mówi na, o tym, że, że te składy, ta Izba Kontroli nie jest sądem i tak dalej. Przecież to jest efekt, przecież to jest zapisane w polskim systemie prawnym przez te wyroki sądów czy przez wyroki trybunałów. Oni to wszystko potwierdzają, a jednocześnie wstrzymali się od głosu. No, tłumaczą co prawda, że to wstrzymanie, celem tego wstrzymania było pokazanie, że ta sytuacja jest właśnie nierozstrzygnięta, że ta uchwała o zawieszeniu sprawy...
No tak, ale każdy, kto to ogląda, kto, kto słucha tego, co mówią, się dziwi, no bo dwa tygodnie wcześniej nie podejmują żadnej uchwały, mówiąc, że wstrzymują się z decyzja, decyzjami w związku z sytuacją w Sądzie Najwyższym, po czym dwa tygodnie później Ułatwiają przyjęcie sprawozdania finansowego.
Przyznam szczerze, że jest to dla mnie niezrozumiałe. Ja staram się z dobrą intencją słuchać tych wypowiedzi i, i, i zrozumieć, więc oni twierdzą, że ta uchwała sprzed dwóch tygodni jest obowiązująca. Ta decyzja sprzed dwóch tygodni o tym, że tak naprawdę P K W nie powinna się tym zajmować.
No nie ułatwiają rozplątania tego węzła w każdym razie.
Ale prawdę mówiąc, opowieści o tym, co się działo na posiedzeniach P K W, to jest coś niesamowitego. Kiedy po raz pierwszy w historii tych, tych trzydziestu paru lat demokratycznej Polski przewodniczący P K W zachowywał się tak, jakby byłby rzecznikiem e, partii.